Według niego właśnie zmiany upraszczające przepisy to jest niszczenie gospodarki. Wywołał tym salwę śmiechu posłów na sali.
Rząd koalicji 13 grudnia niszczy Polskę. Prezydencja jest bezobjawowa. Donald Tusk oszukał Polaków, bo przecież nie zrobił nic w sprawie Mercosur. Nic nie zrobił, żeby nie wpuścić do Polski nielegalnych imigrantów. Donald Tusk oszukuje i dzieli Polaków od 20 lat. A dziś zobaczcie sami, co zaproponował Donald Tusk. Zobaczcie, co mówi ten człowiek.
Znajdzie też miejsce w swoim sercu na rzecz deregulacji polskiej gospodarki.
Powiedział o deregulacji polskiej gospodarki. Nie godzimy się na to, bo to deregulacja polskiej gospodarki to jest niszczenie gospodarki. Wy znacie język polski?